No i witamy wszystkich serdecznie na 9. Ogólnopolskim Maratonie Kolarskim w Kraśniku. Już mamy wszystkich na mecie. Były dwa odcinki, dłuższy, krótszy. Krótszy to było około 28 km, dłuższy to był podwójny dystans, dwa kółka. Akurat ja miałem to szczęście jechać, no powiedzmy, że w czołówce graveli, czyli byłem chyba 44, ale byłem pierwszy jako gravelowiec, tylko dlatego, że kolega Paweł Pressman dzisiaj się nie stawił na starcie. Było trochę piachu, w zeszłym roku było troszkę łatwiej, bo było dużo mniej piachu, było mokro. Dzisiaj było bardzo, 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 bardzo sucho, co będzie widać, bo mamy trochę nagrań z początku, ze startu wyścigu i było widać, że strasznie wszystko było zakurzone, wchodził ten dym, piach we wszystko w twarz.
Zapraszamy wszystkich na bigos. Witam serdecznie panów komendantów powiatowej.
Czekamy na speakera, aż skończy.
10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1.
Startuję w Kraśniku już od 10 lat, czyli od pierwszej edycji. Staram się być co roku, myślę, że około 7-8 razy udało się być. Pogoda zwykle dopisuje. Szybko, ostro, przyjemnie.
Jesteśmy w Kraśniku, jest ciepło, a w lesie było bardzo dużo piachu. Jedyne co pamiętam to piach. Poza tym było trochę piaszczyście i trochę plaży śródleśnej też. Krótkie chwile z górki.
Który raz pan startuje tutaj?
Drugi, chociaż wyjeżdżałem 3 razy, ale za pierwszym razem złamałem obojczyk w drodze do tu. Także, a dzisiaj spadł mi rower z samochodu. Mam kiepskie wspomnienia z tym wyścigiem.
8 września 2024 roku na placu festynowym Centrum Kultury i Promocji w Kraśniku spotkaliśmy się po raz 11 z kolarzami, najlepszymi kolarzami z województwa lubelskiego, ale i nie tylko, na pięknej, malowniczej trasie MTB w mieście Kraśnik, w gminie Urzędów. W tegorocznym maratonie wystartowało 250 kolarzy na dystansie mini 30 km i na dystansie mega 60 km. Nasza impreza została zorganizowana dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego, Starostwa Powiatowego w Kraśniku oraz miasta Kraśnik. Tegoroczny maraton nie mógłby się odbyć bez wsparcia lokalnych sponsorów, m.in. firmy Ekoland, WKW, Ekoenergia,
Nawet jak ktoś był dalej, zaraz będą wyniki podane.
Lasy Państwowe, Bank Spółdzielczy Ziemi Kraśnickiej, przy wsparciu firmy Fol Eco, a także innych mniejszych przedsiębiorców.
Pierwszych 11, 3 puchary, a później nagrody rzeczowe dzięki sponsorom, którzy tu widnieją na naszych banerach, na plakatach.
Za wsparcie finansowe serdecznie dziękujemy.
Przypomnę.
8 września 2024. Startuję tutaj już bodajże chyba czwarty albo piąty raz. Bardzo fajna impreza. Trasa bardzo szybka, wymagająca.
Ja jako kibic jestem tu trzeci raz z rzędu i świetnie mi się podoba bardzo i z przyjemnością będę tu przyjeżdżał.
O, no. <laughs>
Klub rowerowy 4 Pory Roku Zaklików, pięknie jest.
Prezesem, nie rozchodźcie się, kilkanaście minut i będziemy dekorować wszystkich kolarzy.
Ciach z balonem, super. Medale są, nieukończone, ale zawsze.
Dziękować. Organizacyjnie worki na dekoracjówki są koło bufetu.
Chłopaki się nie załapali na limit czasowy na dwa okrążenia, ale byli... <laughs> Wracając do naszego wywiadziku, startowało pewnie 260 albo coś koło tego osób we wszystkich kategoriach.
Także prosimy
I jeszcze raz, tak jak mówiłem wcześniej, jestem przedstawicielem grupy gravelowej i w przyszłym roku będziemy mocno lobować, żeby była kategoria gravel na podium. No, między innymi dlatego, że byłem pierwszy na gravelu, byłem 44 w generalce, ale chyba byłem na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o gravele. Impreza super, wszyscy zadowoleni, bardzo dużo ludzi, impreza rodzinna i oby więcej takich imprez, bo to naprawdę fajnie, fajnie wychodzi tutaj, szczególnie w Kraśniku, bardzo fajnie to wygląda.